Spent a week in a dusty library, waiting for some words to jump in me. We met by a trick of fate, French me my sailor. Nauka, nauka i Nauka. Jak często korzysta Pani z komputera? Jakie możliwości masz? Kilka razy w tygodniu. Codziennie nie więcej niż gorzej. I czy komputer może być zagrożeniem dla człowieka? Tak. Dobrze, dziękuję. A tutaj siostra. Ja tu nie korzystam, z tego. siostry. Tak.